Cześć, ja jestem Tomek, a dzisiaj przedstawię Wam J B L Go dwa. J B L Go dwa, następca swojego poprzednika J B L Go. Mimo swoich niewielkich rozmiarów zapewnia on bardzo dużo frajdy z słuchania muzyki. Jak pisze producent, daje on bardzo krystalicznie czysty dźwięk. No, po prostu sami posłuchajcie. Teraz go włączę i wyłączę. Jak słyszeliście po tych fantastycznych dźwiękach włączenia J B L-a, jest on no po prostu czysto gra. Co ja mogę więcej o nim powiedzieć?
Tak naprawdę mój mikrofon tego nie oddaje, ale życzę miłego oglądania.
Mogę, bo on jest wyposażony, e, pod tutaj klapką w port A U X z tej strony i port ładowania U S B z tej strony. A zapakowany jest on w szczelne opakowanie, które możemy zanurzyć na jeden metr do trzydziestu minut. Głośnik również posiada bardzo ładną ładowarkę, która jest w kolorze pomarańczowym, jak widać również z logotypem J B L. Ten sam mały głośniczek J B L dostępny jest również w kolorze czarnym, srebrnym, złotym, pomarańczowym, czerwonym, łososiowym, jasno-niebieskim, niebieskim, zielony i jasnozielonym. Trochę tych kolorów jest, ale myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. O ile będzie w stanie wydać około sto pięćdziesiąt złotych. Bateria litowo-jonowa zapewnia aż pięć do sześciu godzin słuchania muzyki. A jest on naprawdę głośny. Po włączeniu widoczna jest biała lampka. Dodam jeszcze, że może on stać na czterech nóżkach. Oczywiście bardzo polecam zakup J B L Go dwa, ponieważ jest on głośny i wspaniale się prezentuje. Chciałem jeszcze podkreślić, że nasze filmiki będą pojawiały się w czwartki i niedzielę. To znaczy ja będę wstawiał filmiki w czwartki, a Mateusz z grami w niedzielę. Także ja się z wami żegnam. Cześć! J B L Go dwa. Ujęcie pierwsze. Co ja miałem powiedzieć?